Patrzcie, tutaj było zasłonione taką kotarą wejście do tego pomieszczenia. Witam, znajdujemy się w opuszczonym parterowym budynku socjalnym, w tak zwanym baraku. Tak jak widzicie, długi, wąski korytarz, zarówno w jedną, jak i drugą stronę i wejścia do lokali mieszkalnych. Może przejdziemy od początku. Tędy wszedłem przez to okno. Budynek będzie szedł do wyburzenia. Tutaj mamy jedno pomieszczenie, piec kaflowy, panele, czyli były dwa pomieszczenia i trzecie pomieszczenie. To tutaj już się podłoga zawala. I tu mamy wyjście na ten korytarz. Tutaj był jakiś dzwonek, bo jeszcze jest oznaczone wieszaki. Kalendarz z roku 2020. Łóżko. Graciarnia. Tu piec kaflowy już rozwalony. Tu jakaś lodówka. Jakieś szafki, pełno butów. Ciężko było żyć w takich warunkach. Gdyby jeszcze doszło do pożaru, no to zresztą widzicie, jak to tutaj wygląda. Nie ma w ogóle stąd ucieczki, jedynie przez okno, bądź można kierować się do wyjścia, ale wyjście bądź wejście było oczywiście tylko z jednej strony. Tutaj jeszcze pozostałość telewizora rozwalony.
Łóżko. Jakaś książka. Ta ziemia od innych droższa. Tu butelka po alkoholu. Poduszki. To jakaś książka. Romantyczna szpital na prowincji. Tu miednicę mamy. Tutaj byłem, bo to jest to wejście, w którym wszedłem. Tu mamy graciarnię. Wszystko porozrzucane. A tutaj ktoś sobie wieszał pranie na tym korytarzu. Następne pomieszczenie. Okna plastikowe były. Uwaga, trucizna. Wyłożona trutkę przeciw myszom i szczurom nie dotykać. Nie wiem, co to była. Piwnica? Nie. Tu było przejście do WC. Tu było przejście do WC. I przejście było z tego pomieszczenia. Więc tutaj nie wiem, czy były łazienki. Co tutaj się znajdowało? Być może. Tutaj była łazienka na 100%, bo mamy płytki, sedes. Już porozwalane. Nawet ładnie te ściany wyglądają. Dobra, idziemy dalej. Tu był też lokal mieszkalny. KMB ktoś sobie oznaczył.
Tutaj akurat ktoś sobie wyłożył płytkami, więc już jest różnica względem tych innych lokali. Wyłożone także panelami. I tu takie drzwi, wejście do następnego pomieszczenia półokrągłe. Tutaj mamy jeszcze talerze, leżą, stołek, szafa, zapach lawendowy, wieszaki tylko zostały. Jakaś buteleczka. Legatusin Neoforte. Bateria. To jest grzyb już oczywiście, patrzcie jakie zasłonki czy firanki starego typu. Tutaj lodówka. Tutaj następne pomieszczenie. Maskotka wisi. A niektórzy to sobie ładnie odmalowali, tak jak widzieliśmy w jednym pomieszczeniu, że było wyłożone ładnie tapetą. Tutaj był oczywiście pokój dziecięcy. Mamy plakaty z samochodami, zabawki, taki domek jeszcze, plecak dziecięcy. Patrzcie, tutaj było zasłonione taką kotarą wejście do tego pomieszczenia. Mamy okno uchylone. I tutaj widzicie także telewizor już rozwalony. Tam dalej szafa jeszcze została z ubraniami. Zostały w szafie ubrania, buty. Tu mamy obraz jakiś religijny.
Tu na różowo był pokój pomalowany. Nie było tu zbyt ciekawie, jeśli chodzi o ciszę i spokój. Tutaj było wejście, teraz jest zamknięte. Tu był jakiś chyba licznik główny, bo mamy dwa korki, bezpieczniki. Oczywiście już ich nie ma. Tu jakieś półeczki były. Mamy obraz święty, więc aby oczywiście nie deptać. Tu mamy ten korek wspomniany, jeden wyjęty. Regulamin porządku domowego. Postanowienia regulaminu mające na celu ochronę mienia przekazanego w zarząd oddziału utrzymania bezpieczeństwa, higieny i estetyki budynków. Administracja zobowiązana jest dbać o stan techniczny budynków poprzez czuwanie nad sprawnym działaniem instalacji urządzeń technicznych w części nieruchomości przeznaczonych do wspólnego użytku mieszkańców. Na strychach w piwnicach nie wolno przechowywać materiałów łatwopalnych, klatki schodowej, przejścia na strychach oraz korytarzy piwniczych nie wolno zastawiać przedmiotami blokującymi przejście, palenie papierosów, używanie otwartego ognia w piwnicach i na strychach jest wzbronione. Nie wolno naprawiać we własnym zakresie bezpieczników poza obrębem mieszkania oraz zabrania się manipulacji przy instalacji elektrycznej. W przypadku uszkodzeń instalacji elektrycznej względnie gazowej należy w miarę możliwości je zabezpieczyć, po czym natychmiast zawiadomić pogotowie elektryczne lub gazowe oraz administrację. Dzieci w miarę możliwości powinny bawić się w miejscach przeznaczonych na ten cel, place zabaw, ogródek i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy tutaj regulamin, jaki obowiązywał. I tutaj mamy, tak jak mówiłem, wejście i ten wspomniany wąski, długi korytarz, z którego nie ma tam na samym końcu wyjścia, tylko trzeba z powrotem udać się w tą stronę. Więc takie baraki, pomieszczenia socjalne były niebezpieczne. Mamy wszystko tutaj zwiedzone. Mam nadzieję, że taki filmik z eksploracji Wam się podobał. Jeśli tak, no to oczywiście zachęcam do zostawiania lajków, piszcie komentarze oraz subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmikami. No i do zobaczenia i do usłyszenia na następnej wyprawie. A ja udaję się już do wyjścia.